Siemano. Nie samym wędzeniem człowiek żyje, kochani moi. Lecimy z tym oto Wiktorem na ryby. Połapać sobie troszkę, zobaczyć, może coś złapie się, może się nic nie złapie, więc lecimy. Lecimy, nie śpimy. Ciepło, to sobie pojedziemy w ten sposób. Pyk, pyk, pyk.
Chociaż trochę spokoju będzie.
Co?
Nic, nic.
Myślałem, że coś mówiłaś. Trzymaj się. I tylko na chleb łowimy. Nie, Wiko?
No.
Widać Sławiku?
No.
Super. Zaraz się okaże, czy coś będzie, czy nie będzie. Wiatr się zmienia i to mocno. Kurde. Ten większy. Patrz. Większy, większy, większy. Zobacz, Wiktor. Do brzegu. A nie, taki sam.
Ale chyba inny. No.
Nie, nie, taki sam. Oby to nie ten sam. Czekaj, czekaj, czekaj. Musimy tylko przybliżyć. Wow, prr. Stój malutki. Już wracasz zaraz.
Nie no, chyba troszeczkę mniejszy.
Zaraz wracasz, spokojnie.
Albo większy.
Czekaj. Prr. Dobra. Pokaż, się zaczepił. Do wody. I nie ma. Dobra. Nie. Dorwał rybę. No proszę bardzo. Kręć, kręć. Ale dużo, Wiktor. Troszkę niżej wędkę opuść.
Poluźnij tą, tutaj przekręć na dole, to co jest? No.
Mogę ciągnąć?
To musisz poluźnić troszkę, wiesz? Pójdź go troszkę, niech sobie popłynie. Pójdź go, niech się zmęczy, no. Poczekaj, do góry podnoś lekko wędkę. Lekko do góry. Pięknie.
Ciągnąć?
A to jest szczęśliwy rybak.
Ciągnąć już.
Poczekaj. No, weź. Tu, tu zakręć, zakręć to kółko na dole.
Jak są?
No, w drugą stronę, w prawo, no. Tak. Dobra, skręć go do góry.
Już? Ciągnąć?
No, do góry. No, dawaj go, daj go, daj go. Daj go. Bliżej, bliżej, bliżej. Bliżej.
Jestem.
Taki duży, nie wiem, z kilogram może ma, co?
No.
Twoja największa ryba.
No, to...
Bliżej, bliżej. Przykusnij troszkę. No, daj go do góry. Dobra, daj mi to. Masz to.
Ryba.
No pięknie. Idź tam wyżej, żebyś mi telefonu <laughs> nie wrzucił do, do wody. Ty dużo, Wiktor. Stój, stój, stój. Łopa, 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 łopa. Mała, mała, mała. Stój.
Ale ryba. Nie no. Ale pokazałem.
Ale dobra, odhaczyła się. Dobrze jest. Dobra. Pięknie. Zatrzymaj. Karp. <laughs> Patrz. Czekaj, trzeba go zmęczyć.
Ale ładny.
Okay. Widzisz?
No.
<laughs> Patrz, ty. Podbieraka nie ma. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Ale ładny.
No pewnie. Kilogram pewnie ma.
No.
Czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kurczę. A to amator jestem. Pod... Amator. Rybak, amator. Stój, stój, stój. Malutki.
No ja aż taki malutki, nie? No.
O, taki ale fajny. Dobra. Pokaż go. I siu. Dobra. Ok.